A w międzyczasie czas to odkurzyć, bo ostatnio paletę wiozłem od Konrada ze Starachowic. Jeszcze raz bardzo dziękuję, Konrad. I jak odkurzę, to biorę się za to miejsce, gdzie wycinałem ten próg, przykleję alubutyl i na to piankę. Najpierw wywalam wszystko z worka, bo jest prawie pełny, żeby mocny ciąg był w odkurzaczu. Dobra, tu też odkurzyłem ile mogłem. I teraz tak, pouzupełniam tutaj grubą pianką centymetrową. Tutaj dam alubutyl i cieńszą piankę, żeby, wiecie, żeby po prostu było tutaj wygłuszone i zabezpieczone dodatkowo. I na to, i co? No i to będzie ocieplone. Styrodur, nie wiem co z tym zrobię jeszcze, kurde, czy zostawię tą starą podłogę, czy nową, ale na razie biorę się za to, bo wszystko etapami. Dzisiaj też z uwagi na piękne słońce spróbuję pomalować maskę, więc teraz na szybko przeszlifuję ten wielki rdzew, wżer rdzy i tutaj to przeszlifuję, zabezpieczę Cortine F i zostawię, niech wysycha, a w międzyczasie będę robił alubutyl i pianka. Troszeczkę uniosę maskę, żeby nie zahaczyć tego pięknego nowego reflektora, nie? Jak widzicie, blacha praktycznie pękła z rdzy, także zabezpieczam to Cortainem. Później podkład antykorozyjny na to pójdzie i później baranek. No i dobra, to sobie wysycha, a ja idę robić środek. Tutaj, żeby było równo, to wycinam po prostu takie fragmenty i będę takie wklejał. Odmierzam, przycinam, wklejam, nic trudnego. Jedynie się cieszę, że podłoga jest w idealnym stanie. No i dobra, to mam porobione, nie jest to zbyt piękne, ale można robić. Można robić super dokładnie, wszystko według schematu, czyli powinien zerwać tą piankę, dać alubutyl na całą podłogę, później piankę, później podłogę nową i tak dalej. Ale kochani, czas, czas. Można robić do <laughs> za przeproszeniem usranej śmierci i nie pojechać cieszyć się z van life'u, a można zrobić i jechać. I tak Doblo będzie w tym roku najładniejsze kiedykolwiek, a po prostu nie mam czasu na pierdoły, muszę działać szybko i sprawnie. Pianka jest, kładę podłogę i robię maskę.
Powoli, pomału, jakoś to idzie. Tu jeszcze jedno ognisko rdzy zlokalizowałem, także też będę musiał zabezpieczyć. No i git, maska przeszlifowana. Idę po podkład antykorozyjny, przetrę benzyną ekstrakcyjną i później jedziemy z barankiem. Dobra, raz, dwa, trzy miejsca zabezpieczone. Zaraz benzynka ekstrakcyjna i już rozgrzewam wodę na baranek. Baranek w gorącej wodzie się tutaj podgrzewa i moi drodzy, kupiłem taki wałeczek, kurde, grosze to kosztowało, ale teraz będzie przyjemna praca, nie tak jak ostatnio. Także rewelka. Ładna struktura, tu trochę dosycha. Tu wziąłem teraz, bo to się rozmazuje, cholera, i takie wiecie, robią się dziadostwa. Także tutaj rozmazałem, poczekam 5 minut aż przeschnie i wezmę drugą warstwę, bo tak jest wygodniej. Wałkowanie zakończone i teraz czas na baranka w sprayu, żeby takie, widzicie, niedoróbki zamaskować, a później jak przeschnie mega felga, kolor czarny i lakier bezbarwny, aż do rymu. No i wyszło całkiem elegancko, czekam, niech to wyschnie, tak parę godzin. Te drzwi też alubutylem i ociepliłem jak mogłem, masakra przez te szczeliny wkładać, ale chociaż trochę cieplej będzie. Te drzwi boczne dużo lepiej się robi, duży płat mogę włożyć jeden drugi. Tu zabezpieczyłem silikonem te spinki, bo tu rdza, żeby się nie dostała, bo drzwi są nowe. Także zabezpieczymy porządnie. Drzwi zabezpieczone, tam przykręciłem osłonę i teraz biorę się za maskę, bo już trochę przeschła, także mogę lakierować. No i dobra, wygłuszone, ocieplone, zakładam osłonę. No i dobra, jedne drzwi, drugie, trzecie ocieplone, dach ocieplony i zostały mi te i tamta wnęka. Tutaj nie mam niestety zaślepek, także pójdzie tu zabudowa, ale fajnie. Materiału mi starczy, także jestem zadowolony z zakupu. No i będzie cieplej, będzie wygłuszone, fajnie. Wygłuszone, biorę się za ocieplanie. Ocieplone. Teraz biorę się za usuwanie starego kleju tutaj zewsząd.
Baranek wysechł, idę lakierować. No i dobra, lakier sobie wysycha. Później druga warstwa, bezbarwne i maska będzie zrobiona. I znienacka zaczęło padać. Na szczęście lakier wysechł. Pięknie. Pięknie wyschło. Przyszła pora na lakier bezbarwny. Dzisiaj pojechałem po beton na wylewkę do siłowni do Obiego, także będą jakieś ultra, ultra lekkie prace przy Doblo. I tak po 4 woreczki. Wyciąłem tutaj kartkę, a po co? Alubutylem wygłuszę te małe fragmenty, powinno mi starczyć. Na to już prawdopodobnie nie starczy, ale tu 4 kwadraciki zawsze to troszeczkę wygłuszy tutaj maseczkę. Najpierw odtłuszczę powierzchnię bardzo dokładnie. Przed i po odtłuszczeniu. Bitmaty mi z alubutylu tego zostało tyle, także te 4 fragmenty wyjdą, a może i kawałek tych dużych zobaczymy. Odznaczone, można wycinać. Od razu na prawą stronę, no bo takie same kształty praktycznie. No i git, jedna strona zrobiona, zaraz druga i kolejne dwa fragmenty. <laughs> Jak z fabryki. I teraz szpachelką wyrównuję te kwadraciki, żeby powietrze powychodziło. I wzór po prostu biorę kartkę, przyciskam do rantów. No i wychodzi praktycznie idealnie. 10 minut tarcia, papier, benzynka ekstrakcyjna, żeby taka różnica była. Brud sprzed 20 lat. No i zobaczcie, wyciąłem jeden ten trójkąt i z tych dwóch fragmentów starczy mi na drugi, także wszystko wygłuszę na masce. No super. A po zakończonej pracy czas na saunę. Już się powoli rozgrzewa. Parę minutek i mam taki widok. To był najlepszy, najlepiej wydane pieniądze moje w życiu. Sauna po prostu podczas wyzwania ratowała mi życie <laughs> i w ogóle komfort, te olejki eteryczne, ten relaks i po treningach to jest naprawdę, polecam każdemu, jak macie działeczkę, budujcie saunę, można zrobić nawet za 1000 zł, jak ktoś chce, wszystko kwestia chęci. Worki przygotowane, woda przygotowana, jutro biorę się za wylewkę, a dzisiaj już w sumie nic, bo zaraz lecę do pracy. Jeszcze więcej wody wziąłem, żeby nie latać. Zostawiam i chyba, nie chyba, ale na pewno w tym odcinku to już wszystko. W kolejnym znowu naprawy, przebudowy Doblo i szykowanie do wyprawy 2023, vanlife 2023. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!